Pozwól, że powiem Ci prostą prawdę, która może trochę zaboleć. Nasze ciała nie działają tak, jak mogłyby faktycznie działać. I to nie dlatego, że jesteśmy leniwi i to też nie dlatego, że jesteśmy chorzy. Tylko dlatego, że świat, w którym przyszło mi i Tobie żyć, przestał być światem do końca dla nas. Stał się z lasu bardziej laboratorium. Bo jeśli tak jak duża część ludzi obecnie na Ziemi wstajesz rano super zmęczony, a wieczorem masz jeszcze mniej tej energii, to może to nie jest kwestia braku kofeiny. I chociaż wszyscy naokoło zdają się nam wciąż powtarzać, że musimy coś wciąż dodać. Dodać leki, dodać minerały, dodać tabletki, dodać kremy. To prawda jest prosta, ale brutalna. Nie musisz praktycznie nic dodawać, a przede wszystkim musisz z siebie coś wyjąć. I dopóki nie wyrzucimy tego, co nas zapycha, to nie mamy szansy faktycznie sięgnąć po tą energię, której naprawdę potrzebujemy. A ja pokażę Ci prosty sposób, jak możesz się tego pozbyć skutecznie, bo na poziomie komórkowym. Bo jeśli naprawdę zatrzymasz się na moment i pomyślisz przez chwilę, ile z tego, co jesz, co wdychasz, co pijesz i czym się smarujesz, twoje ciało tak naprawdę chce przyjąć. Pomyśl, każdego dnia przeciętny Europejczyk ma kontakt z około 700 różnymi toksynami. Oddychamy metalami ciężkimi, jemy pestycydy, spożywamy antybiotyki w mięsie i nabiale. Do tego jeszcze dokładamy sobie przewlekły stres i kortyzol. I do tego jeszcze myślimy, że możemy zbilansować to wszystko zaburzającym hormony skyrem i śluzotwórczym pustym ryżem z kurczakiem. Więc moim zdaniem to już nie jest kwestia czy, tylko ile wytrzymamy, zanim nasze ciała się zbuntują. No i proszę bardzo, one już się buntują, bo 9 na 10 chorób ma podłoże przewlekłe. Dlatego właśnie najpierw ten organizm trzeba odbudować, trzeba go oczyścić. Ale niekoniecznie symboliczną herbatką albo fit proteinowym szejkiem z jarmużem i szpinakiem. Chodzi o coś, co naprawdę jest w stanie czyścić i to na poziomie molekularnym. I dlatego właśnie żywność funkcjonalna, a nie wyizolowane, sztuczne suplementy, to jest dokładnie ta precyzyjna, biologiczna odpowiedź matki natury na toksyczny XXI wiek. I zaraz spróbuję Ci to udowodnić. Detoksykacja to nie jest do końca marketing, tylko bardziej funkcja biologiczna. Zobacz, robią ją wątroba, nerki, płuca, skóra i przede wszystkim jelita. I faktycznie nasze organy eliminacyjne powinny teoretycznie mieć do tego siłę, żeby być w stanie same to zawsze robić. No tak, ale tylko wtedy, kiedy tą siłę mają. A siła nie bierze się z powietrza, bo te organy współcześnie są postawione w takiej sytuacji, jakbyśmy jedną pralką chcieli wyprać nie tylko swoją własną bieliznę, ale jeszcze 5 innych sąsiadów. I ta właśnie energia do tego oczyszczania bierze się skąd? Z komórki. A każda komórka naszego ciała potrzebuje do poprawnego funkcjonowania w sumie dwóch rzeczy, czyli po pierwsze pożywienia i po drugie możliwości oczyszczania się. A żywność funkcjonalna daje nam i jedno, i drugie, czyli i oczyszcza, i dożywia. A w szczególności jest to zielona żywność funkcjonalna, taka jak właśnie chlorella pyrenoidosa sorokiniana i sok z młodej trawy jęczmiennej. Chlorella działa trochę jak taki molekularny odkurzacz. Wiąże metale ciężkie, wiąże amoniak, wiąże też toksyny bakteryjne i pasożytnicze, a zbiera je z naszej krwi i z naszych jelit. A sok z młodego jęczmienia to dosłownie esencja słońca w zielonym proszku. Zawiera chlorofil, zawiera tryptofan, zawiera setki enzymów, zawiera mikro i makroelementy w takiej konfiguracji, że jak raz je dostarczymy ciału, to ono nic tylko prosi o więcej. W ciągu dosłownie kilku minut podnosimy nasze pH, dostarczamy sobie ogromną ilość tlenu i poprawiamy całościowo mikrokrążenie. To jest dosłownie biologia komórkowa w praktyce, dlatego że jak odciążasz swój układ trawienny, to twoje ciało zamiast wciąż walczyć z toksynami, bo się ich pozbywamy, w końcu może wejść w upragniony stan regeneracji. Więc wrzucając do organizmu żywność funkcjonalną, nie tylko robisz sobie detoksik, nie tylko oczyszczasz, ale jednocześnie też dożywiasz każdą jedną z 70 miliardów twoich komórek. Ale zanim przejdziemy do tego, jak to konkretnie działa, to musimy zrozumieć, w czym tkwi w ogóle problem. Większość ludzi myśli, że pasożyty to jest temat trzeciego świata, a prawda jest taka, że to nie jest temat trzeciego świata, tylko świata siedzącego. Za biurkiem, z kawą w jednej ręce, z telefonem w drugiej ręce i jelitem, które ledwo, ledwo zipie. A pasożyty kochają środowisko mokre i kwaśne, pełne niestrawionych resztek, fermentacji, śluzu i martwych tkanek, które są dla nich pożywieniem. I w takim oto środowisku te pasożyty robią sobie tam wieczną imprezę. I teraz wyobraź sobie, że to wszystko siedzi w naszym brzuchu. Do tego jeszcze toksyczne metabolity, neurotoksyny i robaki, które nie dość, że trawią nas od środka, to jeszcze wydzielają swoje własne toksyny. I wiesz, co robią te neurotoksyny? Przenikają do krwi, razem z krwią trafiają do mózgu. I nagle mamy do czynienia z mgłą mózgową, zjazdami energetycznymi, depresją czy lękami. I my sobie myślimy, to pewnie stres. A to po prostu robak się wkurzył, że cukru mu brakło. Do tego oczywiście jest jeszcze nasza skóra, a nasza skóra to po prostu ekran. Jeśli organizm już nie jest w stanie wyrzucać i eliminować toksyn przez główny organ eliminacyjny, czyli jelito, to zaczyna wyrzucać to przez skórę, przez pory. A efekty to trądzik, egzemy, przebarwienia. Nawet celulit w 90% to są złogi w tkance łącznej. I teraz klucz. Wyobraź sobie, że twoje ciało nie musi już walczyć, że nie zużywa już energii na ciągłe gaszenie tylko pożarów, że w końcu może przesunąć tą energię, ten punkt skupienia z oczyszczania na regenerację, na naprawę DNA, na wytwarzanie energii w mitochondriach, na prawdziwe zdrowie, a nie tylko ciągłe przetrwanie w obliczu tego, co mu dostarczamy. Kiedy w 1940 roku Journal of Surgery opublikował badanie na 1200 pacjentów z otwartymi ranami, było jasne, że nic nie goi ran tak dobrze jak chlorofil. Dlaczego tak działa? Dlatego, że jest niemal identyczny, jest dosłownie bratem bliźniakiem naszej własnej hemoglobiny. Różni je tylko i wyłącznie jeden atom. W hemoglobinie mamy w środku żelazo, A w chlorofilu mamy w środku magnez. Cała reszta pozostaje taka sama. I właśnie przez tą krew roślin, przez ten niepozorny, mały, zielony pigment, którego chlorella jest najbogatszym źródłem na całej planecie Ziemia, zielonki zmieniają w nas zasadowość, a pasożyty i patogenna flora duszą się w zasadowym środowisku. Dzięki temu nasze jelita się oczyszczają, nasza skóra się uspokaja, nasza energia wraca. Bo jak nie ma śluzu i nie ma kwasu, to nie ma nieproszonych gości w hotelu. Komórka dzięki zielonkom otrzymuje to, czego potrzebuje do poprawnego funkcjonowania. I właśnie wtedy zaczyna dziać się magia, a być może raczej powinienem powiedzieć biologia. Bo widzisz, jak komórka dostaje tlen, jak dostaje chlorofil, jak dostaje żywe enzymy i jak dostaje aminokwasy, których ciało samo nie jest w stanie wytworzyć, i do tego otrzymuje jeszcze pełnowartościowe, bardzo dobrze przyswajalne białko, którego chlorella w suchej biomasie ma od 60 do nawet 70%, to nagle komórka zaczyna działać, jakby była dobrze zaprogramowana. Do tego rośnie nasz własny poziom serotoniny, dlatego że sok z młodego jęczmienia jest ultra bogaty i zasobny w L-tryptofan, czyli de facto protoplastę tego hormonu szczęścia. Do tego nasza skóra się napina, bo znikają podskórne stany zapalne. Dodatkowo włosy i paznokcie oczywiście, dlatego że w końcu dostarczamy sobie aminokwasów, a nie tylko pustych kalorii z ryżu. I to, co jest najważniejsze, to, że to nie są suplementy, tylko żywność. Żywność, która jest u fasady naszego zdrowia jako człowiek na planecie Ziemia. Zawsze przyświeca mi takie powiedzenie: niech lekarstwo będzie twoim pożywieniem, a pożywienie twoim lekarstwem. I to jest dokładnie to, czym jest dla nas zielona żywność funkcjonalna. To jest żywy sok, który błyskawicznie przechodzi przez śluzówkę i odżywia nasze ciało od pierwszego kontaktu. To słodkowodna alga, która w zbiornikach wodnych ma utrzymywać w odpowiednim poziomie poziom zanieczyszczeń i tym samym poziomem zanieczyszczeń reguluje w naszym własnym ciele. I właśnie też dlatego nie trzeba zielonek brać 50 razy dziennie jak niektórych suplementów, tylko wystarczy raz i nie trzeba tego wcale popijać jakimś sokiem z gumi jagód od jakiegoś nowego influencera, bo to nie jest tabletka, to jest po prostu posiłek, paliwo, fundament, z którego ciało wie, jak coś zbudować. Ale oczywiście kluczem, jak zwykle, jest jakość, bo nie każda zielona tabletka to jest odpowiedniej jakości Chlorella pyrenoidosa sorokiniana. I też nie każdy zielony proszek to jest sok z młodego jęczmienia. Mówimy o takiej chlorelli, która jest uprawiana w czystym środowisku, z dostępem do światła słonecznego, w czystej wodzie i bez metali ciężkich. I w tym przypadku niestety nie ma żadnego miejsca na kompromisy. Bo jak chlorelli błona komórkowa wchłonie to na poziomie produkcji, co znajdowało się w jej środowisku, to zamiast zabrać to z nas, co chcielibyśmy, żeby zabrała, to ona po prostu odda nam to, co sama wchłonęła. A tego byśmy zdecydowanie nie chcieli. Zasada naszego zdrowia jest bardzo prosta i żyjmy z tą zasadą, a nasze życie stanie się prostsze. Ja osobiście wybrałem w moim życiu drogę życia zgodnie z zasadą najpierw oczyść, a później karm. Wychodzę w moim życiu z prostego założenia, że jako człowiek Jako człowiek z gatunku ludzkiego nie zostałem stworzony do tego, żeby żywić się napojami zero i batonami proteinowymi. Nasz układ trawienny jest jak starożytny silnik i wymaga takiego paliwa, takich substancji, które rozpoznałaby nasza pra, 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 pra babka. A zielonki mają to wszystko w zintegrowanej, komplementarnej formie, gotowej od razu do użycia. Jest to połączenie roślinnej biochemii, badań NASA, japońskich szpitali i 2 miliardów lat ewolucji. A w czym fundamentalnie tkwi ich potęga? Ona tkwi w synergii. W synergii, której człowiek albo nie potrafi odtworzyć, albo ma naprawdę z tym ogromne wyzwanie. Bo naturę ciężko jest odtworzyć. Kiedy po raz pierwszy włączyłem zielonki do mojego własnego codziennego jadłospisu, poczułem, jakby moje ciało, nie wiem, w jakiś sposób się ucieszyło. <laughs> Przestało się w jakiś sposób bronić, zaczęło oddychać. Moja energia wróciła, moja skóra przestała krzyczeć, a ja w końcu pozbyłem się wielu, wielu dolegliwości, z którymi miałem wyzwanie 9 czy 10 lat. Bo to nie był tylko modny detoks TikToka, tylko dosłownie nakarmienie mojego ciała tym, czego brakowało mu przez 20 kilka lat mojego życia. I jeśli tylko czujesz, to ty też możesz zacząć tą przygodę z zielonkami dosłownie jeszcze dzisiaj. To są praktycznie 2 minuty dziennie, czyli zielony shot z młodego jęczmienia przed posiłkiem pierwszym rano i kilkanaście drażetek porcja chlorelli pyrenoidosa do schrupania na start. Jeśli przyjrzymy się i porównamy to do czegoś, no to możemy porównać jedną taką porcję zielonek do jednego wielkiego, pełnowartościowego talerza biowarzyw i owoców. A powiedz mi szczerze, też mówię to do siebie, kiedy ostatni raz jadłeś pełnowartościowy talerz biowarzyw i owoców, Bartek, co? Ja dzisiaj, dlatego że lubię roślinki i jem ich dużo. Niemniej, serio, na sam początek przygody ze zdrowiem to już jest świetny start i często tyle wystarczy, żeby ciało mogło się w końcu aktywować.